Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Dzisiaj wyjątkowo to podsumowanie będzie bardzo króciutkie. Więc tak, zgodnie z poranną prognozą doszło do wzrostów na wykresie kontraktów na S and P pięćset. Dotarliśmy do bardzo silnego oporu na poziomie dwa tysiące pięćdziesiąt pięć i teraz można rozważać dwa scenariusze. Pierwszy to jest taki, że opór ten nie zostanie przebity. W efekcie czeka nas jakieś cofnięcie. I teraz, jeżeli by doszło do spadku poniżej tutaj tego szczytu, który mieliśmy we wtorek, czekałoby nas nawet cofnięcie w rejon dwa tysiące dwadzieścia. Drugi scenariusz, bardziej pra-, bardziej optymistyczny, zakładałby to, że dojdzie do przebicia poziomu dwa tysiące pięćdziesiąt pięć oraz dwa tysiące sześćdziesiąt dwa. Wtedy otwiera się droga do poziomów między dwa tysiące siedemdziesiąt trzy a dwa tysiące osiemdziesiąt dziewięć. No wydaje mi się, że ten scenariusz rozrysowany na zielono jest chyba dosyć ryzykowny, więc jeżeli by Państwo uczestniczyli, uczestniczyli w tym trendzie wzrostowym, no to trzeba zwrócić uwagę na to, że jeśli dojdzie do jakiegoś przesilenia i rynek zacznie spadać, to te spadki mogą być dosyć poważne. Przejdziemy w takim razie teraz do sytuacji na DAX-ie. Na DAX-ie w krótkim terminie mo-, możliwy jest jeszcze atak tutaj na ten lokalny szczyt. Trochę zadziwia tutaj słabość tutaj DAX-a, bo na razie z tego dołka mamy falę pierwszą, falę drugą. To może być trzecia, to cofnięcie to jest fala czwarta, przed nami jeszcze byłaby fala piąta i potem możliwe jest przesilenie. Na polskim rynku w krótkim terminie wciąż możliwy jest jeszcze atak na ten szczyt sprzed kilku dni i potem prawdopodobnie w okolicy tutaj tych oporów dojdzie do jakiegoś przesilenia i realizacji zysków. Przechodzimy do walut. Skupimy się tylko na, dzisiaj wyjątkowo tylko na eurodolarze. Sytuacja jest taka, że ze styczniowego dołka pojawiła się tylko wzrostowa trójka, co wcale nie musi oznaczać, że już jest przesądzone, że zejdziemy na styczniowy dołek i jeszcze go pogłębimy. Do tego, aby rynek mógł spaść poniżej, znaczy spaść na styczniowe dołki, konieczne jest to, aby tak, po pierwsze, ten powrót powyżej poziomu jeden czternaście to jest silny opór, to jest ten lokalny szczyt, żeby w krótkim terminie doszło do spadku poniżej tutaj poziomu jeden czternaście. Potem konieczne jest to, aby doszło do przełamania poziomu jeden dwanaście sześćdziesiąt. Jeżeli nie dojdzie do przełamania poziomu jeden dwanaście sześćdziesiąt, jeśli rynek obroni się tutaj, czy powiedzmy nawet tutaj, no to potem w dalszym ciągu możliwy jest jeszcze powrót na tutaj te ostatnie e, szczyty. Dopiero przebicie poziomu jeden dwanaście sześćdziesiąt otwiera drogę do styczniowych dołków. Jeśli popatrzymy sobie na zasięg tego ruchu, to i tak on będzie duży, bo to jest sto sześćdziesiąt pipsów.
No i przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie cen złota. Na wykresie cen złota nie ma tutaj specjalnie ciekawej sytuacji. Wciąż możliwy jest powrót na te tutaj dołki i dopiero po nieudanej próbie trwałego przełamania tutaj tego bardzo ważnego wsparcia, gdy znajdziemy się w tym miejscu, będzie można myśleć o tym, że rynek może wrócić na tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt i po przebiciu tego poziomu moglibyśmy wrócić na styczniowe szczyty. Na koniec przejdźmy do sytuacji na wykresie cen ropy. Dzisiaj rano myślałem o tym, że będzie tutaj tylko korekcyjne odbicie i potem czekają nas spadki. No jednak rynek zachował się zupełnie inaczej. Mamy bardzo mocne odbicie i wydaje się, że tak duże odbicie wskazuje na to, że strona popytowa będzie starała się jeszcze przetestować tutaj ten szczyt sprzed kilku dni. W związku z tym w tej najkrótszej perspektywie czasu najważniejszy opór jest tutaj w rejonie pięćdziesiąt jeden przecinek sześć, to jest ten dołek pierwszy, który mieliśmy z tego szczytu. I teraz, jeśli w tej perspektywie krótkoterminowej będzie próba przełamania tego oporu, prawdopodobnie się to nie uda, dojdzie do jakiejś korekty i po, jeśli okaże się, że to jest tylko korekcyjne cofnięcie, w dalszej perspektywie możliwy kolejny ruch w górę. Teraz próba przełamania tego szczytu z wtorku myślę, że się może nie udać i w efekcie możemy mieć poważniejsze cofnięcie, możemy ponownie wrócić tutaj na ten dołek. Także zapowiada się, że na ropie dalej mamy bardzo dynamiczne ruchy, które można wykorzystać do gry zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Tylko trzeba po prostu dobrze się dopasować do tego, co się aktualnie na rynku dzieje. Zapraszam Państwa na dzisiejsze szkolenie o godzinie osiemnastej. Jak szukać okazji na rynkach i do usłyszenia.